Witam serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Inżynier Programista, który znów jest uzupełnieniem i rozszerzeniem wiedzy w kontekście tego, co pojawiło się po kolei w odcinku numer 349, a następnie 350. Także dzisiaj jeszcze bardziej rozszerzymy wiedzę, jeszcze lepiej poznacie możliwości FreeCADa i szybkie bazowanie cech, które budujemy w trakcie wykonywania naszego modelu. Najpierw jednak dwa uzupełnienia wynikające z dotychczasowych komentarzy, które pojawiły się pod odcinkiem na przykład 350, dotyczące po pierwsze płaszczyzn symetrii, czyli to, co pokazywałem i w jaki inny sposób zrobić, i ustawień kolorystycznych płaszczyzn, które tutaj się pojawiają. Najpierw sprawa prosta, kolory. Zobaczcie, że jak naciśniemy sobie wybraną płaszczyznę, czy w przestrzeni roboczej, tak jak teraz to zrobiłem, czy z drzewa operacji, tak jak na przykład wybiorę sobie płaszczyznę w ten sposób. Zwykle, tak jak w materiałach Wam pokazuję, najczęściej korzystamy z zakładki Data. Natomiast w momencie, gdy przełączymy się na zakładkę View, tak jak Wam pokazywałem w odcinku poprzednim, jak zmieniać opisy lokalnego układu współrzędnych, tak tutaj mamy taką sekcję Object Style oraz Shape Color i w tym momencie możemy sobie ten kolor tej płaszczyzny zmienić bez względu, czy ta płaszczyzna jest płaszczyzną globalnego układu współrzędnych, czy ta płaszczyzna jest płaszczyzną lokalnego układu współrzędnych. Widzimy, że możemy w dowolny sposób wpływać na ten kolor. Mało tego, możemy jeszcze zmieniać sposób transparentności, przezroczystości, intensywności tej płaszczyzny w zależności od tego, co komu chcemy w jaki sposób przedstawić, pokazać i tak dalej. Więc tymi ustawieniami możemy to zmieniać. Teraz druga sprawa, symetria. I teraz tak, można to zrobić szybciej, owszem, ale gdybym to zrobił szybciej, w szczególności osoby początkujące miałyby problem, aby przejść do odcinka, który dzisiaj Wam pokażę z lokalnymi układami współrzędnych, ponieważ ta wiedza częściowo będzie nam potrzebna. Za pomocą klawisza spacja ukryję sobie te płaszczyzny symetrii, które dotychczas utworzyłem, ukryję sobie płaszczyzny globalnego układu współrzędnych, bo tak jak to jest w większości programów CAD 3D, można utworzyć płaszczyznę symetrii poprzez wybór dwóch ścian, pomiędzy którymi ta płaszczyzna symetrii ma postać, tak jak w tym przypadku. I zwróćcie uwagę, że jak sobie wybrałem oczywiście z klawiszem Ctrl dwie ściany i kliknę sobie teraz tworzenie płaszczyzny konstrukcyjnej, to owszem, ona teraz ustawiła się symetrycznie względem grubości tej blachy, ze względu na to, że po prostu te dwie ściany sobie zaznaczyłem, które określają grubość, czy też związane są z grubością blachy, to sterując obrotem względem osi mogę zmieniać położenie tej symetrii, czyli względem osi X dostaniemy płaszczyznę symetrii poziomą w tym przypadku, dam sobie 0, względem osi Y w tym przypadku dostanę pionową płaszczyznę symetrii. Tylko tyle, że operowanie tutaj na kątach utrudniłoby mi przejście do odcinka, który teraz będę Wam właśnie pokazywał, czyli przechodzimy już do meritum.
Dzisiaj mam już przygotowany wstępnie model. Ten model jest w takiej postaci jak ostatnio pokazywana, wykształcona bryła, ale obcięta od tych operacji, które teraz zaznaczyłem, czyli pozostawiamy tylko płaszczyzny symetrii, to już sobie mogę zamknąć, tylko pozostawiamy płaszczyzny symetrii, które uzyskaliśmy za pomocą, prawda, obliczeń, które wyłuskaliśmy z wstępnie utworzonych płaszczyzn. I teraz zobaczcie, chodzi o to, że żeby zabazować, uzyskać niejako tą symetrię, wcale my tak jakby z myślowego punktu widzenia nie musimy tych płaszczyzn symetrii sobie tworzyć, żeby to lustro w pewien sposób budować, bo gdy chcemy sobie zrobić położenie i pewnej cechy, to zobaczcie, że nie musimy tych płaszczyzn symetrii budować, możemy je sobie ukryć i zobaczcie, że jesteśmy w stanie to samo zrobić za pomocą lokalnego układu współrzędnych, czyli tworzymy sobie lokalny układ współrzędny i teraz jak go zabazować? Oczywiście w pierwszej kolejności możemy wybrać sobie płaszczyznę globalnego układu współrzędnych i zobaczyć, jak początkowo ten układ współrzędnych lokalnych będzie nam się orientował, ponieważ na razie on leży w zerze globalnego układu współrzędnych. Dajmy sobie na razie po osi Z jakąś wartość 100 mm, żebyście zobaczyli, w którym miejscu on się pojawi. On jest tutaj teraz widoczny. Tutaj go teraz możemy zaobserwować i sterując początkowo odpowiednimi osiami, jesteśmy w stanie zaobserwować, jak się on porusza, czyli oś X, czerwona oś, oś X, tak jak pokazuje oś X globalnego układu współrzędnych, kierunek jest, znaczy jest inaczej odwrócony, zorientowany układ współrzędnych, natomiast kolory są zgodne z oznaczeniami osi globalnego układu współrzędnych. Stąd wiemy, że X jest koloru pomarańczowego, Y jest koloru zielonego, chociaż idzie nam tutaj do góry w pionie, a Z jest koloru niebieskiego, ale z racji tego, że bazujemy na płaszczyźnie wybranej przez nas globalnego układu współrzędnych, to kierunek normalny ląduje na oś Z. I w takiej sytuacji musimy ustawić, które osie chcemy ustalić jako symetrię naszego obiektu. I zobaczcie, że mając na uwadze taki obiekt jak lokalny układ współrzędnych, my tą symetrię załatwiamy za pomocą dwóch równań zawartych w dwóch osiach. Dzięki czemu nie musimy tworzyć dwóch oddzielnych płaszczyzn, bo sterujemy tutaj od razu lokalnym układem współrzędnych. Więc teraz, jeżeli chodzi o oś X, f od x, nieważne, że mamy coś tu wpisane, nadpisze nam się to. Idziemy tutaj w tym momencie, otwieramy, czyli to była długość uchwytu, literka P, placement, możemy też wskazywać sobie strzałką, no i base, tutaj oczywiście był base, jak pamiętamy, Y, 150 mm, dzielimy przez 2, prawda? Mamy pierwsze pozycje globalnego układu współrzędnych. No to teraz musimy w kierunku Y pójść, czyli względem osi zielonej w pionie. Robimy to samo, F od X, no i tutaj potrzebna nam była, prawda, wysokość uchwytu. Idziemy dalej, literka P, placement, wybieramy sobie, możemy sobie strzałką wybrać, no i tutaj było w osi Z 50 mm, podzielić przez 2, mamy już w środku zorientowany lokalny układ współrzędnych. Co z osią Z? Generalnie możemy sobie coś tu ustawić. W tym przypadku żadna wartość nie będzie nam wpływała na dalsze obliczenia w teorii, ponieważ w praktyce względem tego zeta będziemy ustawiać długość naszego trzpienia. Skoro tak, skoro trzpień będzie znowu sterowany przez lokalny układ współrzędnych, dajmy sobie 0, ponieważ w nim jakby oddzielnie będziemy ustalać parametry trzpienia, czyli długość tego trzpienia. Ustawmy sobie tutaj 0 i on po prostu będzie zlicowany, ten układ przechodził przez globalną płaszczyznę YZ. Ok, to nam jest potrzebne i możemy go sobie teraz nazwać jako lokalny środek uchwytu, tak żeby to po prostu każdy dobrze widział. Dobra, no to teraz potrzebujemy ustawić względem tego lokalnego układu współrzędnych pozycję naszego trzpienia. Tutaj już nie bawimy się stworzeniem na płaszczyźnie YZ szkicu, bo od razu możemy ustalić sobie pozycję oraz długość naszego trzpienia w pewien taki uproszczony sposób, czyli wybieramy sobie nowy lokalny układ współrzędnych, wybieramy względem którego układu współrzędnych się bazujemy, czyli lokalnego środka uchwytu, to już mamy. I następne. Mamy teraz do wyboru poszczególne osie, czyli tak jak to było ustalone na samym początku. Czyli idziemy sobie teraz w osi X, ponieważ ona szła nam poziomo, odsuwamy się na tyle, ile był rozstaw tych trzpieni, czyli minus 25, to jest raz, pójdzie nam w lewo, widzimy. No i teraz jaki był długi trzpień? Ano długi był na 30 mm. I zobaczcie, gdzie nam ląduje drugi lokalny układ współrzędnych. I teraz tym lokalnym układem współrzędnych będziemy sterować po pierwsze rozstaw trzpieni oraz ich długość. Akceptujemy. To jest raz. No i teraz pozycja kołka, czyli tutaj możemy sobie zadać nazwę pozycja i długość trzpienia, to jest raz. I teraz kolejny lokalny układ współrzędny będzie bazował nam na pozycji długości trzpienia, ponieważ zawsze on będzie odsunięty o pewną wartość, powiedzmy te 10 mm od końca tego trzpienia. Dlatego bazujemy go względem już nowego lokalnego układu współrzędnych. Więc teraz idziemy. W osi Z odsuwamy się na minus 10 mm, bo tyle przyjęliśmy średnio. No i teraz jaka jest wysokość naszego kołka? No my tam sobie założyliśmy, oczywiście zielona oś Y, że wysokość tego kołka będzie sięgała 20 mm. I zobaczcie, w tym momencie już mamy ustawione te parametry zdefiniowane, gdzie będzie trzpień, gdzie będzie nasz kołek. Czyli damy F2.
I ustalamy nazwę pozycja i wysokość kołka. Dobra, mamy to. Mamy dwa następne lokalne układy współrzędnych. No to teraz chcemy nanieść szkice. No to chcemy pierwszy utworzyć trzpień. Wybieramy sobie pozycja i długość trzpienia, czyli wybieramy sobie tworzenie nowej płaszczyzny, wybieramy sobie teraz względem czego, czyli pozycja i długość trzpienia. I teraz ta płaszczyzna ustawiła nam się plane face, czyli względem osi XY. Oczywiście możemy to zmieniać bardzo szybko również za pomocą tych zmiennych, ponieważ teraz odnosimy się do lokalnego układu współrzędnych, czyli XY, rozpiętość teraz XZ, czyli w płaszczyźnie poziomej i następnie YZ. W ten sposób bardzo szybko decydujemy, jak ma być wstępnie zorientowany, jak ma być zorientowany szkic oparty na płaszczyźnie na tym lokalnym układzie współrzędnych. Wybieramy sobie XY, akceptujemy. Mamy płaszczyznę do wykonania szkicu trzpienia. No to idźmy za ciosem, czyli tutaj możemy sobie zrobić płaszczyzna szkicu trzpienia. Idźmy za ciosem, zróbmy sobie płaszczyznę szkicu kołka. Więc zrobimy sobie nową płaszczyznę. Wybieramy odniesienie, pozycja i wysokość kołka, idziemy do edycji, no i kolejno ustalamy sobie, jak ona ma być zorientowana. No teraz ma być poziomo, czyli oś XZ. Gotowe. Akceptujemy, zmieniamy sobie nazwę za pomocą klawisza F2. Płaszczyzna, mam nadzieję, że nie zrobiłem literówki. Płaszczyzna szkicu kołka. Ok, akceptujemy. No i teraz zobaczcie, wybieramy sobie płaszczyznę szkicu trzpienia, tworzymy nowy szkic, od razu mamy 0 lokalne, wybieramy sobie okrąg, żeby tutaj związać z tym naszym zerem i wystarczy tak właściwie w tym momencie, że zadamy tylko średnicę tego naszego trzpienia, już to nasze znane 15 mm. Wychodzimy, robimy pada, uwaga, możemy dać up to first, czyli do pierwszego wystąpienia, tylko w tym przypadku musimy odwrócić kierunek, czyli będzie nam po prostu dążyło do tej blachy. Robimy OK. I teraz to już mamy gotowe. Idziemy sobie na drugą płaszczyznę, czyli teraz tą płaszczyznę poziomą. Idziemy do tworzenia szkicu, odwracamy sobie model, abyśmy widzieli, gdzie jest nasze 0, gdzie ten kołek jest tutaj zabazowany. Szukamy podparcia, czyli związania z zerem. Wybieramy sobie średnicę kołka 5 mm, wychodzimy, robimy pada. Oczywiście robimy up to first, czyli do pierwszej geometrii. Akurat tutaj kierunki się zgadzają. Klikamy OK, nasza geometria jest gotowa. Płaszczyzny możemy sobie ukryć za pomocą, przypominam, klawisza spacji. No i teraz sprawdźmy, czy to działa. Którym układem i jak sterujemy. Ano, lokalny ośrodek uchwytu jest, możemy sobie na razie i tak go po prostu wyłączyć.
Natomiast pozycja i długość trzpienia, tu będziemy sterować rozstawem, czyli na przykład dajmy sobie teraz minus 30. I teraz z racji tego, że pozycja i wysokość kołka jest zależna od układu pozycja i długość trzpienia, również idzie za nim. Więc w tej sytuacji pozycja i wysokość kołka możemy sobie przesunąć go teraz w osi na przykład na minus 15 i dać go na wysokość na przykład 50 mm. Prawda? Możemy sobie to szybko zmieniać i w ten sposób będziemy wpływać na geometrię. No i teraz dalej. Zmieńmy długość uchwytu ze 150 mm na 100 mm. Zobaczcie, że układ się przesunął, symetria również zadziałała. No dobra, ale teraz jak zrobić symetrię, skoro nie mamy tutaj lustra? Możemy sobie również teraz na bazie lokalnego środka uchwytu zrobić nową płaszczyznę. Zmieniamy tylko odpowiednio sobie orientację, widzicie, bardzo szybko. Zróbmy tutaj po prostu sobie teraz symetria. Wybieramy sobie lustro, wybieramy sobie, które operacje, czyli stąd możemy wybrać pad 1 oraz pad 2. A jeszcze raz musimy sobie kliknąć Add the Feature, pad 2, mamy dwie, wybierzemy sobie Select Reference, wybieramy sobie naszą płaszczyznę szkicu, akceptujemy, no i w tym momencie możemy ją sobie ukryć, globalny układ współrzędnych możemy ukryć i tak naprawdę wracamy do edycji naszych parametrów uchwytu, czyli tak, wysokość uchwytu idziemy na 100 mm. Wszystko się tu przebuduje. Idziemy teraz do pozycji, długość trzpienia, dajmy sobie na przykład na 50 mm. Dajmy sobie pozycja na minus 20. No i w ten sposób pozycja, wysokość kołka, dajmy sobie znowu tutaj jakieś, prawda, 50 mm, 10 mm. No i w ten sposób sobie możemy bardzo szybko sterować całym naszym modelem. No i widzicie, taka fajna zabawa. No, trzeba uważać, bo jeżeli zgubimy odniesienia w takiej sytuacji, jak wybraliśmy, no to oczywiście program będzie sypał błędy, ale to będzie wina nasza, a nie wina programu. W zależności jak zdefiniujemy zabazowanie, czyli granice działania operacji, bo zamiast na przykład do pierwszego wystąpienia modelu możemy wybrać do powierzchni. I na przykład jeżeli robimy sobie wstępnie jakiś projekt, możemy się ratować jeszcze jakimiś pomocniczymi płaszczyznami, względem których będziemy wykonywać wyciągnięcia. Wtedy nie będziemy musieli przeliczać sobie w głowie, czy w jakiś sposób kombinować, jak ustawić sobie, prawda, dany wymiar, bo program będzie sam sterował płaszczyznami.
Więc można w ten sposób sobie tym pomagać. Grubość blachy ustawmy sobie na 20 mm. No i widzicie, że to wszystko tutaj ze sobą się łączy, działa i tak dalej. Także tutaj wracamy na stówę i wysokość ustawiamy na 50 mm. No i cieszymy się tym, że nam to tak tutaj fajnie i sprawnie działa. Także widzicie, że można tutaj fajne rzeczy tworzyć, no i adaptować to rozwiązanie w trudniejszych tematach. No i pokrótce tyle. Jeszcze tutaj taka jedna kwestia była i ktoś zwrócił uwagę na to, że zamiast zmieniać ustawienia, można tworzyć tak zwany spreadsheet, czyli arkusz zmiennych, za pomocą którego można tworzyć konfigurację. Gdyby ktoś był ciekawy, jak to działa, jak sobie wejdzie na mój kanał do playlisty poświęconej właśnie tutorialom z programu FreeCAD i wyświetli sobie całą playlistę, gdzie są wszystkie filmy, jakie nagrałem z FreeCADa, to zobaczycie, że w odcinku numer, uwaga, no za daleko chyba poszedłem, nie, w odcinku numer 236 jako dynamiczne modele właśnie tutaj pokazuję, jak można korzystać z tabeli wymiarów ze spreadsheeta. Przy czym tutaj opierałem ten film o modelowanie takie tradycyjne. Spróbujcie według, jako takie właśnie zadanie, jako metoda na trening, ulepszyć tak naprawdę ten model, który tutaj przygotowałem, według instrukcji z tych trzech ostatnich odcinków. Zobaczycie, jak fajnie będzie to działało. Mam taką nadzieję. To wszystko. Dziękuję serdecznie za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.